Witam serdecznie, moi drodzy. Obecnie mieszkam już w nowym miejscu i ten filmik nagrywam właśnie z tego nowego miejsca. Taki rozciąga się widok z mojego domu. Dokładnie tak. Taki widok mam z sypialni, taki widok mam z wielu pokojów oraz taki widok mam również z ogrodu. I myślę, że na stałe zagości to już jako tło do moich filmów. No chociaż wiadomo, jeżeli aura nie będzie sprzyjała, no to będę nagrywała wewnątrz. Jednak ze względu na to, że jest tu tak przepięknie, to większość moich filmów zamierzam właśnie nagrywać na zewnątrz. A tutaj mam ku temu doskonałe warunki. Będzie dużo o naturalnych metodach leczenia. Będzie dużo o medycynie naturalnej, bo ja również się tym interesuję. Oprócz dietetyki, naturalnej pielęgnacji urody, ta domena jest również mi bardzo bliska. I stąd właśnie moja przeprowadzka na te tereny, gdzie tutaj pod dostatkiem mam mnóstwo zdrowych ziół, czystych, bardzo dużo różnorakich grzybów, bo ja, nie wiem czy wiecie, jestem tak zwana grzybnięta. Kocham grzyby, kocham zbierać grzyby i to wszelakie. I to nie tylko grzyby, tak jak na przykład sobie zbieramy borowiki, kozaki, maślaki, podgrzybki czy tym podobnie, ale również te grzyby lecznicze, na przykład wrośniak różnobarwny. Jest to grzyb niejadalny w nomenklaturze, ale tak naprawdę jest to grzyb leczniczy i ma również doskonałe walory zdrowotne. Więc takich treści będzie coraz więcej. Obecnie dopiero co się przeprowadziłam, więc mam mnóstwo, mnóstwo roboty i zanim się uporządkuję z tym wszystkim, zanim się urządzę, trochę czasu minie, bo wiadomo, że wykończenie wewnątrz to jedna sprawa, ale jeszcze czeka mnie zrobienie ogrodu, zrobienie podjazdów, kostki, garaża, garażu i tym podobnie, ogrodu nawadniania. No i to pochłania bardzo dużą ilość czasu. Niemniej zawsze będę starała wygospodarować się jakiś czas, żeby Wam coś na temat zdrowego stylu życia, na temat diety, na temat naturalnej pielęgnacji urody przekazać, bowiem są to treści, którymi tutaj na tym moim kanale się z Wami dzielę. Oczywiście piszcie, co Was interesuje, piszcie, jakie tematy są Wam bliskie i co byście się chcieli do, ode mnie dowiedzieć w tym zakresie. Na moim kanale jest taki cykl Pytania i odpowiedzi, czyli seria Q and A. Dawno już nie odpowiadałam, a to ze względu na to, że miałam takie zawirowania związane z przeprowadzką i z osiedleniem się tutaj w tym nowym domu, ale obiecuję, że niebawem nagram, y, ten filmik z serii Q and A, czyli odpowiem na te Wasze pytania. No, przepraszam bardzo za to, że tak długo to trwa, ale aktualnie jestem w takiej sytuacji życiowej, że naprawdę brak mi czasu na cokolwiek. Więc korzystając z okazji, że mam trochę oddechu między urządzaniem, między porządkowaniem, postarałam właśnie nagrać ten taki filmik informacyjny, co by wytłumaczyć fakt, że jest mnie teraz mniej na tym moim kanale, na, w tej mojej YouTube'owej przestrzeni, a to właśnie ze względu na te, y, zawirowania z przeprowadzką, ale jest już fajnie, jestem już na nowym miejscu, nie wiąże mnie to stare miejsce zupełnie, bo zupełnie się z nim pożegnałam. Teraz całą swoją energię skupiam tutaj na tym nowym miejscu i jak już się uporządkuję, urządzę, to tę energię również chcę skupić na rozwoju mojego kanału. Także będzie tutaj dużo treści, będą zupełnie nowe tła, głównie leśne, bo tutaj jest las, jest tutaj naprawdę przepiękny las, jest dużo grzybów, są jagody i ja praktycznie do lasu to mam parę kroków. I zaraz Wam tą okolicę tutaj, y, pokażę, także pozostańcie ze mną do końca. No na razie nie będę się jeszcze chwaliła obejściem wokół domu, bo póki co no nic nie jest zrobione, kostka jest przywieziona i stoi jeszcze na paletach, <laughs> także to tak aktualnie wygląda. Ale nie o to tutaj chodzi. Chodzi tutaj o miejsce. Nie o to, czy będzie kostka, czy jej nie będzie, bo nawet i bez kostki, i bez płotów jest przecudownie, a mój pies ma tutaj raj. Także jeszcze raz proszę o to, żebyście pisali, jakie tematy Was interesują w tej materii, w której się obracam, czyli na, o naturalnej pielęgnacji urody, o dietetyce, zdrowym odżywianiu, a przede wszystkim na temat odżywiania roślinnego, bo jeżeli mnie obserwujecie, to pewnie wiecie, że jestem na diecie wegańskiej. Jestem zwolenniczką diet roślinnych i tak się składa, że na diecie zupełnie wegańskiej jestem już od prawie dwóch lat. W sierpniu stukną dwa lata i powiem Wam, że czuję się wyśmienicie. Miałam bardzo, bardzo dużo wysiłku fizycznego w związku z przeprowadzką i trochę się tego obawiałam, bo nie pamiętam, kiedy tak potwornie dostałam, wiadomo po czym, I jestem w szoku, że to wytrzymałam i że miałam tyle energii i mam do tej pory, mam powera, mam energię, mam siłę na to wszystko i oczywiście wiążę to z tym, że odżywiam się w taki, a nie inny sposób, że ta prana, czyli ta energia życiowa przepływa przeze mnie i ona mnie uwzniaśla i ona dodaje mi tej siły i mocy, z czego się bardzo cieszę, bo ja nawet dwadzieścia lat temu nie czułam się tak doskonale fizycznie i psychicznie, jak obecnie. Dosłownie tak. No co ja teraz aktualnie roboty odwaliłam, można powiedzieć, no to w życiu bym nie przypuszczała, że ja to wytrzymam. I dźwiganie ciężarów od rana do nocy. No ja nie miałam nawet chwili, żeby porządnie zjeść. Coś tam w międzyczasie chwyciłam, ale właśnie owoce ratowały mi życie. Jadłam dużo bananów, no bo banany zawierają naprawdę bardzo dużo makro i mikroelementów i przy takich pracach wiadomo, że potrzeba jednak tą energię z czegoś czerpać, więc owoce, świeże warzywa, orzechy, oliwa, bo robiłam sobie takie szybkie sałatki, mi w tym naprawdę pomogły. I czuję się wyśmienicie, mam siłę, nic mi się nie stało, nie doznałam żadnej kontuzji, czuję się rewelacyjnie. No oczywiście przypisuję to temu mojemu stylowi odżywiania, a teraz jeszcze dodatkowo temu miejscu, bo jak wie, wiecie, ja uwielbiam naturę i natura dodaje mi takiego kopa do działania, daje mi chęci do życia. Ja na łonie natury czuję się najlepiej. Ja nie lubię miast, nie lubię betonowych dżungli, ja uciekłam z miasta. Zresztą w tym mieście, w którym mieszkałam, przygranicznym zresztą, bezpośrednio graniczące z Niemcami, no to korki, rwetes, yy, miasto zakorkowane przez to, że jest miastem granicznym, że są przejścia graniczne do Niemiec, tiry, samochodów mnóstwo, przejechać przez to miasto to był koszmar, a tutaj jest spokój. Nie wiem, czy będzie teraz słychać cykanie świerszczy, ale tak mam codziennie. Tak mam teraz codziennie. No jest naprawdę przewspaniale. Więc ja, ja też teraz rozkoszuję się tym wszystkim i no, jestem przeszczęśliwa i tą wiadomością się chciałam podzielić z Wami. No i pokażę Wam, jak tutaj jest przepięknie, jak y, będę miała cudowne warunki do kręcenia dla Was filmów, pewnie nowe treści, nowa wena, wszystko to może zmieni swoje oblicze, dlatego Tak ważne jest dla mnie Wasze zdanie, Wasze sugestie oraz również Wasze wsparcie. Nie ukrywam, bo to mnie motywuje, bo ja tworzę dla Was, nie dla siebie. I chcę się dzielić tym, co według mnie dla świata, dla naszej planety, dla naszej Matki Ziemi jest najważniejsze. Żeby dzielić się poszanowaniem natury, respektowaniem jej praw, a nie wykorzystywaniem tak, jak to się dzieje obecnie. Dlatego jeżeli interesują Was takie treści, treści związane z naturalną pielęgnacją urody, z naturalnymi metodami leczenia, ze zdrowym odżywianiem, przede wszystkim roślinnym, to gorąco zachęcam Was do subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie, i do Waszych sugestii. Serdecznie pozdrawiam do kolejnych filmów tej cudownej scenerii. I teraz pokażę Wam, jak tutaj wygląda. Pozostańcie jeszcze ze mną, moi kochani.